Teraz przed Państwem Natalia Siekierka, która przyjechała z Katowic do Gliwic i która współpracuje z panią Aleksandrą Stano i usłyszymy piosenkę Niebo to my. Ostatnia uczestniczka, także zróbcie dla niej hałas. Brawa, brawa!
Może widziałeś ją, gdy płakała resztką łez. Chciała być inna, lecz uznali to za grzech. Jej biały plecak jak żagiel pod wiatr, jakby chciał uciec hen w dal. Odwrócili się od niej, winna jest, wyrok brzmiał. Może widziałeś go, jak bał się obok przejść. Kartkę z tektury miał, u szyi niby głaz. Oh, stracił przyjaciół, jak traci się wzrok. Ciemno i strasznie i źle, nasze serca stanęły w dniu, gdy on został sam. Niebo to my, odarci z gwiazd, niebo umiera gdzieś w nas. Niebo to my w ołowiu chmur, ja i ty. Może widziałeś ich, nieczułych tak jak szkło. Tylko nie pomyl się, wyglądają tak jak my, obojętni do bólu, jakby nigdy nie przeżyli nic. Nagle stają bezbronni, gdy dopada ich zło. O nie, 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 niebo to my, Z gwiazd, niebo umiera gdzieś w nas. Niebo to my w ołowiu chmur, ja i ty. Tyle ludzi w potrzebie, bez szans. Oh, oh, otwórz dla nich swe niebo, schronią się tam, schronią się tam. Stracił przyjaciół, jak traci się wzrok. Ciemno i strasznie i źle. Otwórz przed nim swe niebo, by nigdy, nigdy nie był sam. O nie, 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 niebo to my, odarci z gwiazd. Niebo umiera gdzieś w nas. Niebo to my w ołowiu chmur, ja i ty, oh, oh. Niebo to my, odarci z gwiazd. Niebo umiera gdzieś w nas. Niebo to my w ołowiu chmur, ja i ty. Uratuję. Dziękuję.
I to już ostatnia uczestniczka, nie uciekaj, Natalia. Tutaj drobny upominek dla ciebie od miasta Gliwice. Ostatnia uczestniczka, Natalia Siekierka to była. Zróbmy, słuchajcie, takie brawa dla wszystkich dzisiejszych uczestników, dobra? Dla was. Dla was. A było was 32 wspaniałych, wspaniałych, najlepszych.